Witajcie na kanale Co Jest Grane. Na początek klasycznie przypomnę o subskrypcjach, łapkach, komentarzach. Każde z powyższych naprawdę jest bardzo pomocne dla niewielkiego kanału, takiego jak ten, na którym właśnie jesteście.
I cannot stand down or die.
Zapraszam też na swoje streamy na YouTubie oraz na Twitchu. Jakby ktoś chciał dotrzymać mi tam towarzystwa, to linki znajdziecie w opisie pod filmem.
I cannot do that.
Dzięki z góry. A teraz zaczynamy już z moją recenzją kampanii w grze Last Epoch.
I cannot do.
Kończąc kampanię, moja postać była na 58 poziomie. Grałem raczej powoli, z drugiej strony na pewno dałoby się poświęcić kampanii jeszcze więcej czasu, bo nie wszystkie lokacje badałem w 100%, ale raczej zabijałem wszystko, co stanęło mi na drodze. Według danych z mojego Steama kampania zajęła mi około 24 godzin.
Cannot do that.
Zaznaczę tylko, że część z nich upłynęła, gdy nie było mnie przy kompie oraz gdy grę streamowałem i zająłem się na chwilę rozmową z czatem. W związku z tym wydaje mi się, że takie pierwsze spokojne przejście to około 18-20 godzin.
Stand down or die.
Mówię tutaj o przejściu, w którym starałem się chłonąć całą historię. Jestem prawie pewien, że przy kolejnym i kolejnym przejściu będzie można ten czas skrócić do pewnie jakichś 12, może 15 godzin. Dodatkowo jestem w stanie się założyć, że znajdą się gracze, którzy rozkminią systemy gry do takiego stopnia albo wyposażą swoją nową postać w dobre itemki wyfarmione wcześniej innymi postaciami, że zejdą pewnie poniżej 6 czy może nawet 5 godzin. Jak miałbym powiedzieć w dwóch zdaniach, co myślę o fabule kampanii, to według mnie jest tutaj naprawdę słabo. Porównując do innych gier z gatunku, to w starciu z Path of Exile wygląda to blado, a do poziomu filmowości, której możemy doświadczyć w Diablo 4, to w ogóle nie ma podjazdu.
Stand down or die.
Naprawdę bardzo się starałem śledzić fabułę, ale po prostu nie dałem rady i w drugiej części przeklikiwałem już naprawdę sporo dialogów. Pewnie też spory udział w tym miało to, że zdecydowana większość dialogów nie jest mówiona. W dzisiejszych czasach jest mi już ciężko coś takiego strawić.
Stand down or die.
Cała konwencja Last Epocha opiera się w dużym stopniu na podróżowaniu nie tyle w przestrzeni, co w czasie. Zwykle zabiegi takie jak ten nie pomagają w śledzeniu akcji. Podobnie jest w tym przypadku. Wieczne retrospekcje, skakanie do przodu w czasie, a zaraz z powrotem do tyłu powodują, że połapanie się w wydarzeniach jest naprawdę trudne.
I cannot do that.
O czym jest kampania? Dobre pytanie, bo szczerze mówiąc naprawdę ciężko mi to podsumować. Serio, oprócz pierwszych paru godzin nic nie zrozumiałem. W drugiej części po prostu podążałem od znacznika do znacznika. Ale z drugiej strony, czy to bardzo przeszkadza? Na szczęście nie, bo gameplay i pogoń za nowymi itemkami jest wystarczającą zachętą do parcia do przodu. Kampania na szczęście nie jest super istotna w action RPGach, bo gdyby było inaczej, to naprawdę Last Epoch miałby tutaj duży problem. Najlepsze w tej kampanii jest to, że jest już ona za mną. Teraz przede mną endgame, którego nie mogę się już doczekać. Opowiem wam jeszcze o jednej rzeczy, która ma miejsce pod koniec kampanii. Tym razem wydaje się to coś zdecydowanie pozytywnego. Mówię tutaj o kolejnej mechanice, w której to możemy stać się członkiem jednej z dwóch frakcji: Bazaar albo Circle of Fortune. W wielkim skrócie jest to wybór między ligą, w której będziemy mogli handlować z innymi graczami, i tutaj jest to oczywiście Bazar, a ligą, w której będziemy polować sami na lepsze dropy. No i w tym przypadku Circle of Fortune. Osobiście wybrałem Circle of Fortune i pierwsze wrażenia mam pozytywne. Bijąc potwory i wykonując questy, zyskujemy uznanie naszej frakcji. I to uznanie daje nam pasywne buffy, ale możemy je też wykorzystać w aktywny sposób. Jeśli chodzi o pasywne bonusy, to wraz ze wzrostem całkowitego poziomu naszego uznania odblokowujemy mocarne buffy. Dla przykładu, jeden z późniejszych unlocków ma taki efekt, że w sytuacji, gdy miałby nam wypaść element jakiegoś setu, zamiast tego pojedynczego elementu wypadnie nam cały set. Dla mnie to brzmi mega OP. Punktami uznania możemy też dysponować aktywnie w tak zwane przepowiednie. Możemy tutaj wybrać jakiś gwarantowany drop po zabiciu konkretnego przeciwnika, jak zakładam jakiegoś bossa. Jeśli chodzi o te dropy, to może to być na przykład unikalny naszyjnik albo 5 sztuk rzadkiej zbroi. W przepowiedni mamy sporo do wyboru, a dodatkowo jak nic nam się nie podoba, to za niewielką ilość punktów uznania możemy sobie je wylosować ponownie. Dobra, na dzisiaj to tyle. Przede mną endgame, którego, tak jak już mówiłem, nie mogę się doczekać. Sama kampania, jeśli miałbym ją ocenić tylko za historię, którą w niej poznajemy, to dla mnie jest naprawdę 2 na 10.
Na szczęście tak zwane mięsko, czyli siekanie potworów w poszukiwaniu coraz to lepszego lootu, daje sporo satysfakcji i jest w stanie dość dokładnie zamaskować nijaką kampanię.
I cannot do that.
Polecam się na przyszłość, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału, no i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze grając w gry.
I cannot do that.
Trzymajcie się. Cześć.